W szkòle mòżesz nabëc wiele mądrosców, ale jesz wicy w żëcym. Nôtëra je nôlepszą szkòłą, a nôlepszima szkólnyma są krowa i kùrë. Ùczëta sã òd krowë zegwic. Krowa wszëtkò, co le zeżrze, dobrze przezegwi. A të nie wierzë nigdë na slepò, le kòżdëchną wiadã, wiédzã i mëslã przezegwi, czej chcesz prôwdë doznac. A wa, chłopskô młodzëzna, co zdrzita na dzéwùsë jak kòzeł na głowã kapùstë, ùczta sã òd kùra i kurów. Reno, czej mëmka wëpùscy kùrë z kùrnika, tej le sã przëzdrzëta. Kùrë jedna pò drëdżi nëkają na pòdwòrzé, a kùr żdże cerplëwie. Czej òstatnô wëszła, tej kùr so jednã wezdrzôł i za nią. Ale òna ùcékô, le tej-sej sã òbezdrzi za nim. Czej je blëskò, ùcékô jesz barżi, a czej zaòstaje slôdë, tej sama ùsôdô i ùdôwô, że dali ni mòże. I wierno je z dzéwùsama, òne chcą bëc gònioné i chwëconé. Ale òd kątora i sowë wa sã nick bëlnégò nie naùczita, le łażenié i lôtanié pò nórtach i nocach. Òd żabów téż nié, bò òne le wiedno chrochcą. A òd leleka le tëli, że czej jesz nim nie jes, mòżesz nim bëc. Òd bòcóna sã nie ùczëta, bò òn bò gòdzënama stoji na jedny nodze i klapie. Babë, co gò mają we wiôldżim ùwôżanim, rôd sã òd nie ùczą. Klapią bez ùstónkù ò wszëtczich lëdzach we wsë, klapią doma i bùten, na pòlu, przë robòce i na drodze do kòscoła. Klapią i klapią, jaż same kùreszce klapną. Chcemë le so zażëc.